Spotkanie z dulą, rozmowy z dulą, Shakti Doula tutaj. <laughs> Witam Was. Na dzisiejszym spotkaniu chciałam opowiedzieć troszeczkę o pracy duli i czy naprawdę powinniśmy szukać duli, czy dula jest nam potrzebna podczas porodu, co właściwie robi dula i coś zapowiem, też niespodziankę na koniec. Więc słuchajcie, przy moim porodzie nie było duli, byłam zupełnie sama, zupełnie sama. Była położna, która przychodziła, wychodziła, ale nie było jej cały czas, więc często czułam się samotna i jakby, tak jakby nikt mnie nie, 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 nie wspierał. Wiem, że większość kobiet decyduje się, aby przy porodzie był partner i często słyszę, jak mówią do mnie, że nie potrzebują w sumie duli, bo, bo jest partner, który je wesprze i po prostu on jest ich dulą. I dobrze, to jest okej, fajnie, że, że, że partner może być przy porodzie, ale z mojego własnego doświadczenia jako dula zaobserwowałam, że idealna sytuacja jest wtedy, kiedy przy porodzie jest partner, numer jeden, ale też dula właśnie, tak? Czy jakaś osoba jeszcze jedna towarzysząca, która jakby nad wszystkim ma kontrolę i jakby jest zupełnie neutralna, tak? Dlatego, że partner oczywiście jest w ten poród zamieszany emocjonalnie i dla niego to jest bardzo duże przeżycie, dlatego też często mówimy, że dula też wspiera partnera, w takim sensie, że jakby całą, bo wiadomo, że poród jest jakby partner jest tam i są razem, tak? Także on nie jest zupełnie neutralnie nastawiony i taki, wiecie, ugruntowany, uziemiony, ale jest też emocjonalnie nastawiony, z jakiejkolwiek sytuacji się dzieją, też może spanikować, denerwować się, nie wie dokładnie, o co chodzi, też może nie pamiętać wszystkich rzeczy. Więc po co jest dula? Dula jest po to, aby jakby mieć kontrolę nad całym, nad całym tym projektem porodu. Dlatego ja się śmieję czasami, że jestem przy porodach project manager, tak jakby jestem cały czas plan, cały czas jakby kontroluję ten cały projekt porodu. I ja wiem, że w polskich szpitalach czasami nie jest dozwolone, a nawet często z tego, co słyszałam, jestem właśnie ciekawa, dajcie mi na, na, znać w komentarzu, aby były dwie osoby, tak? Czyli wtedy kobieta musi wybrać, czy to jest położ-, czy to jest, przepraszam, dula, czy to jest partner. No, to jest moim zdaniem bardzo krzywdzące, dlatego że, no mówię, idealna sytuacja jest, jeżeli mogą być obydwie osoby i w ogóle nie rozumiem, dlaczego nie mogą być te dwie osoby. Więc tutaj w Danii mogą być, nawet może być więcej niż dwie osoby. Nie spotkałam się z tym, ale mogą być nawet więcej niż dwie i mogą wspierać kobietę. Przypomnę Wam, że w dawnych czasach, Setki lat temu, może nawet nie setki, może nawet wystarczy dziesiątki lat temu, nie wiem, ale przy porodzie właśnie towarzyszyły kobiecie rodzącej inne kobiety, albo właśnie jakaś jedna kobieta, która była tą właśnie dulą, tak? No bo wsparcie takie emocjonalne, to nawet, że tam są w tym miejscu, nie to, że muszą nie wiadomo co robić, ale że już są, że ją wspierają, że ją rozumieją, to jest po prostu bardzo duża pomoc dla kobiety rodzącej. Nikt nie rozumie, jak kobieta czuje się podczas porodu, jeżeli sam tego porodu nie przeżył, ten ból, tak, o którym nie mówimy, nie chcemy mówić o tym ból, ale to jest ból, tylko po prostu jakby podejście do tego bólu możemy mieć inne. Jest naprawdę bardzo mocne, intensywne i dlatego kobieta potrzebuje wsparcia, takiego właśnie emocjonalnego, które daje doula. Partner, tak jak mówiłam, też jest wsparciem, ale jest taki troszeczkę inny, z innej strony, więc jest to takie wsparcie też bardzo emocjonalne, ale bardziej na takiej zasadzie uczuciowych też, tak? On jest też, no wiadomo, wspiera kobietę troszeczkę w inny sposób. Natomiast doula, no przede wszystkim doula jest wykształconą osobą, więc tą osobą wykształconą dulą, tak, czyli wie dokładnie, co ma robić w jakim momencie, albo prawdopodobnie wie, bo też może się zdarzyć, że czasami nie wie, tak? Wiadomo, że nie są alfą i omegą wszystkie dule, ale może być tak, że bardziej ma jakby pojęcie, także zna różne pozycje, masaże, punkty akupresury, afirmacje, różne triki, tak, które pomagają podczas porodu. Także cały czas czuwa nad tym, aby kobieta rodząca miała spokój, aby była zrelaksowana, bo to na tym nam najbardziej dulom zależy, aby kobieta rodząca była jak najbardziej zrelaksowana w tym wszystkim, czyli podchodzi do swoich skurczy, do tych fal, które ją do niej przychodzą, ale stara się cały czas jakby je przyjąć z takim zrelaksowanym ciałem. Wtedy te, te, te fale są dużo, są mocne nadal, ale są jakby łatwiejsze do przejścia. I nad tym czuwa doula. Ja też jako doula często właśnie pomagam partnerowi w takim sposób, że podpowiadam jemu, co robimy, czyli jakby stworzymy taki cały zespół. I często właśnie kobiety rodzące po porodzie mówią o tym, że czuły właśnie ten zespół, tak, że nasz zespół był super, że i położna, i doula, i partner. No bo przy porodzie oczywiście też jest położna i tak samo jest ważna, więc położna zajmuje się wszystkimi medycznymi, czy lekarz, tak, wszystkimi medycznymi sprawami, a doula takimi tymi z drugiej strony, tak, wspomaga. I twoja położna czy lekarz, on nie może być cały czas przy tobie, czyli jak jesteś podczas porodu ileś tam godzin, to wiem, że w polskich szpitalach położna często musi zająć się też innymi porodami. W Danii o tyle jest luksus, że położna jest tylko dla jednego porodu, ale mimo to nie jest cały czas w pomieszczeniu, bo czasami musi coś innego, musi też wspomóc, mimo to, że ma jedną tylko, ale czasami idzie do innych porodów też, coś tam pomaga lub ma jakiekolwiek inne sprawy do załatwienia, jakieś formalne, bo musi cały czas zapisywać wszystko, jakby robić dziennik z tego porodu, więc nie jest cały czas. Poza tym jedną fajną rzeczą, że, którą właśnie daje doula, jest to, że doula Ciebie zna wcześniej, bo jeżeli masz dulę, to spotykasz się z nią już przed porodem, raz, dwa razy, także razem z nią ustalasz, oczywiście z nią, swoim partnerem, ustalacie wszyscy razem, szczególnie Ty oczywiście ustalasz, jak Ty chcesz ten poród chcesz przeżyć, a doula do tego się jakby Tobie dostosowuje i też może podpowiada Ci niektóre rzeczy, tak? Także doula jak przychodzi z Tobą na poród, ona dokładnie wie, ona Ciebie zna, wie, jakie są Twoje słabe strony, czyli na przykład czego się boisz, także jako doula wiem o tym i nieraz spotkałam się właśnie z takimi sytuacjami, kiedy wiedziałam, że kobieta rodząca, przypuśćmy, miała bardzo duży lęk bólu lub miała lęk tego, czy będzie w stanie zaopiekować się dzieckiem. Różne są oczywiście rzeczy, tak? Więc ja już to wiedziałam, więc było mi łatwiej jakby podejść do tej kobiety niż na przykład położnej, która w ogóle jej nie znała. I zdarzyły się momenty takie, nawet jakieś komentarze czy coś, które były niezaplanowane przez położną, ale mówiąc to, mogła wprowadzić w bardzo dużą panikę kobietę tą rodzącą. Więc jakby doula może temu zapobiec, tak? I zahamować to szybko. Doula jest z Tobą, tak jak mówiłam, przygotowuje Ciebie do porodu, pomaga Ci w ustaleniu planu porodu, jest przy porodzie i to zazwyczaj jest tak, że ja zazwyczaj przychodzę już do domu, tak? Czyli jak ludzie, ludzie do mnie dzwonią, para do mnie dzwoni, że poród się rozpoczyna i już chcą, żebym przyszła już, zazwyczaj jestem u nich w domu i razem jedziemy do szpitala. Czasami się może zdarzyć odwrotnie, czasami też tak się zdarzyło, że ja przyjeżdżałam do szpitala, tak? No i jestem z kobietą non-stop. To też, to też jest inna rzecz, że doula jest non-stop, czyli nie to, że teraz sobie zrobię przerwę i pójdę sobie coś zjeść. Oczywiście czasami są takie momenty, że poród jest bardzo długi i, na, i są takie momenty troszkę lżejsze, wtedy możemy się wymienić z partnerem i to jest właśnie dobre to, że jest wtedy partner, ale zazwyczaj ja tak nie robię, zazwyczaj jestem cały czas w pomieszczeniu, więc mam, mam swoje, w swojej <laughs> torbie rzeczy, tak, mam nawet jakiś posiłek czy coś dla siebie też, tak żebym nie musiała nigdzie wychodzić, żebym była cały czas, bo jednak po to jest doula, żeby ta kobieta czuła jej wsparcie, czyli to nie jest tak, że teraz ma na chwilę wolne i teraz kobieta musi sobie radzić sama. Nie, doula jest cały czas przy tobie i jest przy tobie też, jak twoje maleństwo się urodzi, jest przy tobie, jak, nie wiem, jeszcze zaczynasz karmienie, także ja jestem bardzo często dwie trzy godziny jeszcze po porodzie razem z parą i z maleństwem, aż po prostu czuję, że jest mój moment taki, że mogę spokojnie odejść i wiem, że kobieta i partner sobie radzą spokojnie, bez mojej pomocy, bez mojego wsparcia. Tak jest w moim doświadczeniu i pamiętam też, że kiedyś na początku mi się wydawało, że doula jest to taki trochę luksusowy, <laughs> luksusowa rzecz, czyli wiadomo, że musimy w to zainwestować pieniążki i może się to wydawać troszeczkę drogie, że naprawdę tego potrzebuję. I dopóki nie byłam przy pierwszym porodzie, kiedy byłam przy pierwszym porodzie, to dopiero oczy mi się otworzyły i stwierdziłam, że na to nie ma w ogóle ceny, że naprawdę jako, jako jeżeli chcesz przeżyć swój poród naprawdę tak dobrze i chcesz mieć to wsparcie naprawdę, to moim zdaniem warto w to zainwestować, tak samo jak inwestujemy w sukienkę ślubną, czy w jakiekolwiek, nie wiem, orkiestrę przy ślubie, także to jest część, bo dla mnie poród jest tak ważny, a może nawet ważniejszym eventem, imprezą twojego życia, nawet porównałabym go do, nawet porównałabym go na pewno do ślubu, a nawet nie wiem, czy nie bardziej. Dlatego warto w takie rzeczy zainwestować, bo twój poród będziesz pamiętała przez całe życie. I takie drobne rzeczy mogą naprawdę spowodować taką urazę, tak? Także warto coś takiego zainwestować. Także jeżeli masz, nadal myślisz o tym, że czy chcesz mieć dulę, czy to jest naprawdę się opłaca, no przemyśl nad tym wszystkie te, te rzeczy, o których mówiłam. I mam dla Was niespodziankę, dlatego że um, ja pracuję w Danii, więc troszeczkę, troszeczkę inne jest podejście, ale może ktoś z Was jest tutaj też, kto mieszka w Danii albo za granicą, dajcie znać. Dlatego stwierdziłam, że zrobię spotkanie z wieloma dulami. Także mam zamiar um, zaprosić na nasze spotkania. Nie wiem, czy to będzie live, może to będzie bardziej nagrane spotkania właśnie z dulami w Polsce. Może też wiem, że poznałam jedną dulę w Niemczech. Także mam nadzieję, że za troszeczkę więcej też innych doświadczeń dowiecie się, jak to jest mieć dulę przy swoim porodzie. Także już niedługo spotkanie z pierwszą dulą, która też zapowiedziała, że pokaże dokładnie, co ona ma w swojej torbie jako dula, tak? Także zobaczycie też jej, jej narzędzia pracy. Dajcie mi znać, czy taki temat Was w ogóle interesuje i, i czy chcecie poznać dulę. Może też napiszcie w komentarzu, czy któraś z Was miała dulę przy porodzie albo planuje mieć dulę przy porodzie. Jestem ciekawa tego bardzo. I jaki jest Wasz stosunek do tego? Czy w ogóle uważacie, że to jest coś ważnego, albo że absolutnie nie? Jestem ciekawa właśnie, jaki jest Wasz stosunek. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia za tydzień. Pamiętajcie, co piątek o godzinie dziesiątej rozmowy z dulą. Do zobaczenia. <laughs> Sat Nam. I zapraszam Was też na mój kanał YouTube, w którym są um, filmy i są i praktyki, i medytacje. Naprawdę dużo, myślę, fajnych informacji dla kobiet, które przygotowują się do porodu, które są już w ciąży, może też przygotowują się do ciąży, które są w, już w połogu, tak samo. Także ten cały temat objęty jest na moim kanale Shakti Doula Yoga w ciąży. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Sat Nam.